Film bardzo nieprofesjonalny, ale ogólnie to jakby stało się, ścinałem drewno, moja siekiera powiedziała, zaraz się zacznie, ja ścinałem więcej drzew i to się stało. Jestem bobrem i nie wiem, co mam robić. A ma Boberman. Coś mogę z tych kłód robić, ale nie wiem co. O, coś tam trzasło. I moje itemy ogólnie. No i ja jestem Inora. O, i tutaj, o, ja jestem bobrem. XD, co ta siekiera mówi? Co może robić bóbr? Napiszcie mi, co może robić bóbr. Czy bóbr może pływać? Nie. Czy bóbr może bić? O, tak, bóbr może bić ich po twarzy. Czyli bobr jest powerful. O, umarłem. Już nie jestem bobrem.
Dawaj stekki, ale nie.
O nie! O mój Boże, przepraszam.
Ona ma takie coś na
Cicho. Dobra, żegnam was.